Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem do Was przyjść z takim materiałem, w którym podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat Apple Watcha Ultra, prawda? Nie, Apple Watcha Ultra. Apple Watcha Ultra. No to który jest który? No który jest który? Spoko, słuchajcie, dzisiaj nie będzie Apple Watch trójka, dwójka i tak dalej, tylko DT Ultra 3. A więc jak już możecie się domyślać, jest to replika Apple Watcha Ultra. To jest ten, nie. Słuchajcie, to nie jest takie proste odróżnić te dwa zegarki. Słuchajcie, dlaczego zdecydowałem się przetestować ten zegarek? No przede wszystkim zwrócił się do mnie producent z taką prośbą, z takim pytaniem, czy bym chciał. Jak zobaczyłem link w sklepie ten zegarek, mówię, kurczę, <laughs> przecież to jest naprawdę no, nieźle zrobiona replika, jeżeli chodzi o porównanie z Apple Watchem Ultra, prawdziwym Apple Watchem Ultra. Wyobraźcie sobie, że sprawdzałem to pół godziny temu, ten zegarek w sklepie producenta kosztował 154 zł. Parę dni temu kosztował 180 zł, plus jeszcze możecie dokupić do tego słuchawki TWS, które podłączacie bezpośrednio do tego zegarka, żeby słuchać muzykę. Mało tego, słuchajcie, <laughs> producent przesłał mi jeszcze jakiś kod rabatowy dla Was specjalnie podobno, który łączy się z innymi promocjami w tym sklepie, więc nie wiem, naprawdę nie wiem, ile on może realnie kosztować z tymi wszystkimi rabatami. Być może około 100 zł. No więc no, idą po całości. Bardzo dobra replika, znaczy dobrze wykonana. Naprawdę, tu się wszystko zgadza. Zobaczcie sobie na zbliżeniach, jak te zegarki wyglądają obok siebie. One są naprawdę prawie identyczne. Ten jest zauważalnie lżejszy od oryginału, no bo jest wykonany z innych materiałów, lżejszych materiałów. Ale mamy tak, słuchajcie, koroneczkę. Jest koronka, którą zmieniacie sobie tarczę zegarka.
Tarczy zegarka jest od groma i ciut ciut. Możecie także zmienić tarczę zegarka w tradycyjny sposób, czyli dotykając wyświetlacza i przytrzymując palec dłużej, i wtedy przechodzicie do wyboru tarczy zegarka. Natomiast jeżeli chodzi o te tarcze zegarka, to one nie są tak samo zrobione jak w oryginale, czyli nie możecie edytować tych tarcz zegarka i sobie tam czegoś zmienić. Jeżeli chodzi, słuchajcie, zwróćcie uwagę na tę tarczę zegarka. To jest taka chyba najbardziej charakterystyczna tarcza zegarka, jeżeli mówimy o Apple Watchu Ultra, w ogóle o Apple'u. I tutaj oczywiście macie skróty do różnych aplikacji. Jeżeli myślicie, że na przykład przez skrót aktywność, dajmy na to, przejdziecie do aktywności, nie. Ten zegarek przechodzi w tryb nocny, czyli zaczyna świecić się na czerwono. Drugie dotknięcie świeci się już normalnie w trybie dziennym. Co ciekawe, słuchajcie, ten wyświetlacz to AMOLED. Tak, to jest AMOLED i jest naprawdę bardzo jasny. Wiem, no mówię pozytywnie o tym zegarku, ale on rzeczywiście, jeżeli chodzi o wyświetlacz i jakość wykonania, na to zasługuje po prostu. Koronką, jeżeli ją naciśniecie, przechodzicie do wyboru aplikacji. Tych aplikacji jest naprawdę dużo. Na samym dole oczywiście jest taka widok listy i możecie sobie wybrać. Teraz macie, zobaczcie, teraz macie całą listę. Także to jest tak samo zrobione jak w oryginale. Z aplikacji macie naprawdę ogromny ich wybór, do tego przejdziemy za chwilę. Pod koronką macie drugi przycisk, taki podłużny. Kiedy go naciśniecie, przechodzicie do skrótów systemowych, tak można powiedzieć. No więc możecie szybko połączyć się ze słuchawkami, możecie włączyć albo wyłączyć wibrację. Sami wiecie, o czym mówię. Z kolei po drugiej stronie macie ten pomarańczowy podłużny przycisk, tak jak w oryginale, i kiedy go wciśniecie, to przechodzicie do trybów sportowych. Jest ich tutaj cała masa. Jest walking, jest rowerowy tryb, tenis stołowy, koszykówka, skakanka i jest górnictwo. No powiem Wam szczerze, powiedzcie mi, co to jest po tym obrazku. Co byście sądzili, co to jest? Moim zdaniem to jakaś wspinaczka jest, coś takiego, albo wędrówki górskie. <laughs> Wędrówki górskie, tak, po górach, a nie górnictwo. No przetłumaczony ten system nie jest naprawdę idealnie, ale jeżeli chodzi o tryby sportowe, chapeau bas, jest tego dużo. Jest wbudowany mikrofon, jest wbudowany głośnik. Głośnik oczywiście znajduje się z tej strony. Jest wbudowany odtwarzacz MP3. Już do niego przechodzę. Mamy muzyczkę i fabrycznie parę kawałków tutaj już jest. I na przykład weźmy sobie, po chińsku jest wszystko napisane.
Ten głośniczek, powiem Wam szczerze, nawet gra głośno. Jak słuchać muzyki na tym zegarku, no musicie wgrać do pamięci, wbudowanej pamięci tego zegarka. Jest jej dość sporo, więc tych kawałków myślę, że sobie tutaj możecie wgrać. Kolejną ciekawostką, przynajmniej jak dla mnie, czekajcie, muszę wyjść z tej listy, bo ja nie lubię tego. O. Kolejną ciekawostką jak dla mnie jest odtwarzacz wideo. Tak, czy to oznacza, że możecie oglądać filmy na tym zegarku? Te, które są wgrane, czekajcie, przyciszę trochę, bo tutaj jest szaleństwo jakieś. Przyciszyłem koronką, kręcąc koronką. To jest pewnie jakaś chińska reklamówka czegoś tam. No ale żeby Wam udowodnić, no wyświetla tutaj <laughs> różnego rodzaju filmy. Możecie wrzucić sobie tutaj swoje filmy poprzez aplikację, która jest w telefonie. Aplikacja nazywa się Wear Pro. Jest oczywiście dostępna na Androida i na iPhone'a. Aplikacji jest cała masa. Pełno aplikacji lepiej lub dobrze, gorzej zrobionych. Niektóre naprawdę, na przykład jak kalkulator, no, wygląda identycznie powiedzmy jak w oryginale, ale kiedy już przejdziemy sobie na przykład do pogody, to już jest troszeczkę inaczej. Jest też X, mówię tutaj o Twitterze dawniejszym. Oczywiście ten smartwatch mierzy Wam wszystko, czyli no może nie długość, nie powiem czego, ale mierzy Wam tętno, mierzy Wam saturację krwi, monitoruje Wasz sen, monitoruje poziom stresu. No jest tego naprawdę tutaj bardzo dużo. Oczywiście jest też dyktafon, wygląda tak samo jak w oryginale. Jest kalendarz. Kalendarz wygląda trochę inaczej. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda kalendarz, tylko muszę go znaleźć. Kalendarz wygląda w ten sposób. No jest troszeczkę inny niż w oryginale, ale <laughs> co ciekawe, tutaj producent ma nawet swój sklep z aplikacjami. Tak, ma swój sklep z aplikacjami i możecie sobie na ten zegarek ściągnąć. Być może nie uwierzycie, ale Google Translatora. Żeby z niego skorzystać, musicie mówić. Hold and speak jest napisane. Natomiast języka polskiego tutaj nie uświadczycie, a więc nie jesteście w stanie na przykład z angielskiego przetłumaczyć na polski albo z polskiego na angielski. Dostępne są języki chiński, oczywiście francuski, portugalski, hiszpański, polskiego nie ma. No ale fakt trzeba odnotować, że ten translator jest, ale co jest ciekawsze, mapy Google. No nie uwierzycie. Prawda? Są mapy Google. Co najciekawsze, czekajcie, zobaczymy, żebyście widzieli dokładnie, o co tu chodzi. Co najciekawsze, słuchajcie, one działają. Naprawdę. To nie jest żadna lipa, żadna ściema. Można sobie na przykład teraz, zróbmy sobie jakąś trasę do Żabki. Proszę bardzo.
Wytycza trasę teraz do Żabki. Idziemy, start nawigacja. Proszę uprzejmie. Jest? Działa. Potem to na mapie też wszystko widać. Wytyczona jest trasa i tak dalej, i tak dalej. O, żebyście nie myśleli, że Was ściemniam. Jest? Jest. Tym byłem zaskoczony, powiem Wam szczerze, że Google Mapy tutaj są. Słuchajcie, łączy się z zegarkiem po Bluetoothie 5.3, a więc naprawdę jest nieźle. Ma wbudowane NFC, NFC. Tylko ja się nabrałem, słuchajcie, bo poszedłem do sklepu, zapominając, że mam ten zegarek na ręce, nie wziąłem telefonu, chciałem coś kupić w Żabie i co się okazało, że niczego nie kupiłem, <laughs> bo NFC jest, ale nie działa z polskimi kartami, z polskimi bankami. Z AliExpress na przykład, Alipay działa, możecie sobie skonfigurować, natomiast ja się zastanawiam, czy możliwość, gdyby była taka możliwość zainstalowania tutaj dodania polskich kart z polskich banków, czy to jest do końca bezpieczne? Tego nie wiem, nie umiem Wam niestety powiedzieć. Oczywiście, jeżeli przejdziecie palcem z góry na dół, to macie szybkie dostęp do powiadomień. Jeżeli przejedziecie z dołu do góry, to macie dostęp do aplikacji, tak jak w oryginale. Proszę uprzejmie, zobaczcie. To ładnie działa. Tak, o, tutaj wyszedłem z tego. Natomiast przesunięcie palcem z lewej na prawą, to jest ciekawe, tego nie ma w oryginale. Skróty macie. Wyświetla Wam się boczny pasek. Tak, jest boczny pasek, słuchajcie. I na tym bocznym pasku macie dostęp do skrótów. Chyba dlatego to zrobili, że nie można jak gdyby edytować tarcz zegarka i nie można bezpośrednio z tarczy zegarka przejść do danej aplikacji. Myślę, że no tak to obeszli, tak bym to określił. Natomiast jeżeli przejedziemy z prawej strony na lewą, no to zobaczcie, wiadomo, o co chodzi. Teraz się włączył puls, mierzy, no nie zmierzysz mi teraz. Przechodzicie bezpośrednio do aplikacji. Natomiast prowadzenie rozmów telefonicznych, skoro jest i mikrofon, i głośnik, to oczywiście jest możliwe, pod warunkiem, że zegarek jest sparowany z Waszym smartfonem. Nie ma tutaj możliwości zainstalowania eSIM-a, nie ma tutaj możliwości zainstalowania fizycznej karty SIM. Prowadzenie rozmów na tym zegarku, ten głośniczek czasami rzęzi, to nie jest idealne. Na oryginale oczywiście odbywa się to inaczej, lepiej. Słabo też słychać przez ten głośnik rozmówcy, przynajmniej jak ja rozmawiałem. Nie powiedziałem Wam, co jest w zestawie. Jest ten czarny pasek, który widzicie. Jest drugi pasek. Możecie, kupując ten zegarek, wybrać sobie jeszcze inne dwa dodatkowe paski. Drugi jest pomarańczowy, niespecjalnie mi się on podoba. I jest też ładowarka. Ładowarka nie jest magnetyczna.
Nie jest na magnes i działa tylko kiedy ten zegarek podepniecie w odpowiedni sposób, czyli żeby idealnie przylegał. O, teraz. Na to trzeba uważać, bo kiedy byście chcieli szybko go naładować, odłożycie go obojętnie jak na tę ładowarkę, może wtedy Wam po prostu nie ładować. Ładuje się bardzo szybko. Bateria trzyma około 6-7 dni, przynajmniej w moim teście. To też zależy oczywiście, co robicie z tym zegarkiem, jak często z niego korzystacie. Największa jego wada, przynajmniej jak dla mnie, to fakt, że nie ma tutaj na tym wyświetlaczu wyświetlania cały czas daty, godziny i tak dalej, czyli always on, jeżeli chodzi o display. On jak się wyłączy, czyli wyciemni, no to potem, żeby go wybudzić, to trzeba ruszyć ręką. Nie jesteśmy w stanie, tak jak w oryginale, cały czas sprawdzać, widzieć, która jest godzina, data i tak dalej, i tak dalej. To jest dla mnie jakoś takie, no, problematyczne. Być może dla Was nie. Po czym poznać, że to nie jest oryginał? Po tyle. Zobaczcie. Ten tył tej koperty jest inny niż oryginał. Jest troszeczkę inny. Jest inny układ tych pinów, jest inny układ tych czujników niż w oryginale. I to chyba jedyna możliwość odróżnienia tego zegarka od oryginału. Jeżeli chodzi o samą aplikację, ona nie jest jakoś specjalnie rozbudowana. Macie dostęp jeszcze do większej ilości tarczy zegarka. Czekajcie, ją odpalę. Co jest irytujące strasznie. Zobaczcie, za każdym razem, kiedy ją włączycie, włącza Wam się reklama. Można ją pominąć, o i teraz przejść do właściwej aplikacji, natomiast mnie to wkurza. Aktualności i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzę za chwilę jeszcze, co jest w sklepie, zaraz Wam pokażę. Jest oczywiście tutaj, są informacje zdrowotne, czyli waga, tętno, nasycenie krwi, sen, ciśnienie krwi, no tak, bo on mierzy ciśnienie krwi jeszcze i dla kobiet, jeżeli chodzi o cykl. Kiedy przejdziecie sobie już bezpośrednio do samego zegarka, możecie przejść do wyboru tarcz, ale możecie też przejść do włączania i wyłączania różnych funkcji, czyli powiadomień na przykład, jeżeli nie chcecie ich otrzymywać, powiadomień SMS, powiadomienia, przypomnienie o śnie, przypomnienie o wstaniu, udostępnianie sieci, przesyłaj obrazy, czyli możecie sobie ze smartfona przesłać obrazy bezpośrednio na zegarek, możecie konwersować pliki wideo, kontakty możecie znaleźć, dodać częste kontakty, żeby mieć szybki do nich dostęp, dostęp do kamery, ustawienie budzika, rejestr połączeń, NFC ja już Wam mówiłem, monitorowanie serca, wersja oprogramowania i aktualizacja oprogramowania oczywiście. I tutaj niczego więcej już nie znajdziecie, jeżeli chodzi o te aplikacje. A ja wrócę jeszcze szybko do sklepu, żeby sprawdzić, co się pojawiło, czy się w ogóle coś pojawiło nowego w tym sklepie. Kiedy go pierwszy raz włączyłem i odpaliłem aplikację sklep, no to nie działał. Po jakimś czasie dopiero zaczął działać. Potem zaktualizowałem tę aplikację sklep i jest ok.
Natomiast aktualnie możecie wziąć, pobrać BBC News, ChatGPT jest, słuchajcie, jest ChatGPT, Google Mapsy, pogoda. Pogodę nie musicie instalować dodatkowej aplikacji, bo ona działa z tą, która jest tutaj już fabrycznie zainstalowana. I to wszystko, jeżeli chodzi o ten sklep. Ten sklep się rozwija, bo jak ja go odpaliłem, skonfigurowałem pierwszy raz, wszedłem do sklepu, to na przykład czata GPT nie było. Teraz czat GPT jest, a więc oni ewidentnie dbają o to, żeby ten sklep się rozwijał. No i cóż ja mam Wam powiedzieć o tym zegarku tak na koniec. DT Ultra 3 Pro. Chwalić go za bardzo nie mogę, no bo nie wypada chwalić repliki. Nie po to się ktoś napracował, zaprojektował, żeby później chwalić replikę, ale no jedno trzeba powiedzieć, to jest bardzo dobrze zrobiona replika. Ma swoje mankamenty, jeżeli chodzi o oprogramowanie. Nie ma takich możliwości jak oryginał. No nie ma takich możliwości, no ale kosztuje 150 zł, a nie 3000. No więc jest różnica. Na pewno i działa bardzo dobrze. Naprawdę działa bardzo dobrze. Jeżeli ktoś z Was nie ma problemu z tym, żeby kupić sobie replikę i ją nosić, bo jestem przekonany, że jeżeli kupicie ten zegarek, to wszyscy Wasi znajomi, którzy zobaczą ten zegarek, będą myśleli, że to jest Apple Watch Ultra, oryginał. Ja tak żonie zrobiłem numer, założyłem sobie ten zegarek na rękę, pokazałem, mówię, patrz kochanie, nowy Apple Watch Ultra. A ona, kupiłeś? Już z takim, wiecie, z takim gniewem w oczach. Kupiłeś nowy zegarek? A ja mówię, tak, kupiłem. No nabrała się. No nabrała się i długo nie mogła, oglądała go z każdej strony, długo, długo nie mogła uwierzyć, że to nie jest oryginał, tylko replika. Przypominam Wam, że w opisie pod filmem będziecie mieli jeszcze kod rabatowy do tego <laughs> zegarka. To nagranie jest sponsorowane, bo ten zegarek zostaje u mnie, więc jest to współpraca barterowa. No ja go nie będę nosił, skoro mam tego, to po co mi ten? Ale no jest niezły. No tak już naprawdę, uczciwie mówiąc, jest po prostu niezły. To wszystko, jeżeli chodzi o DT Ultra 3 Pro. Trzymajcie się. Dobrego dnia.